Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie. Z tej strony Lilianna Kupaj, właścicielka, dyrektor zarządzający i merytoryczny Szkoły Coachingu Lilianna Kupaj. To wideo jest dla osób, które chcą przyjrzeć się swojej karierze, które są być może na rozdrożu swojej kariery, które szukają swojej pracy marzeń. Ja jestem orędowniczką i zwolenniczką szukania pracy, w której zrealizuję swoje pasje, wartości i talenty. Z całą pewnością i z, um, bardzo wiarygodnie chcę powiedzieć o tym, że taka praca dla każdego człowieka jest. czternaście lat temu stanęłam na rozdrożu zawodowym i pamiętam, że biłam się z myślami, co ja w życiu chcę zrobić, co ja potrafię. I chodziłam na wiele, wiele rozmów rekrutacyjnych i niestety żadnej z niej nie przeszłam. I pomyślałam sobie wtedy, chcę wziąć życie w swoje ręce. Czyli e, chciałam mieć wpływ na swoje życie i chciałam wykazać się sprawczością. Nie chciałam być zależna od innych ludzi. Oczywiście jesteśmy współzależni, bo jeśli chcesz podjąć pracę w innej organizacji, to jesteś zależny w pewnym stopniu od drugiej osoby. Natomiast w tym wideo chcę Ci powiedzieć o tym, co możesz zrobić, jaki maksymalny wpływ możesz mieć na swoje życie. I uwaga, teraz zadanie dla Ciebie. Odpowiedz sobie na kilka pytań, które za chwilę Ci zadam. To są pytania, które są głębszymi, potrzebujesz czasu, aby się nad nimi zastanowić i z całą pewnością odpowiedz sobie na te pytania pisemnie. A więc pytanie pierwsze. To jest takie pytanie z gruntu e, górnolotnych i to jest pytanie najważniejsze. Co absolutnie kochasz robić w swoim życiu? I zapisz sobie odpowiedź na to pytanie. Jest też pytanie drugie. Co absolutnie kochasz robić w swoim osobistym życiu? Również zapisz odpowiedzi na to pytanie. Jakie wartości chcesz realizować w swojej pracy? I tutaj warto przyjrzeć się swoim wartościom i hierarchii wartości. Co jest na pierwszym miejscu? Bardzo często słyszę od ludzi, że chcą pracy, która daje im spełnienie i spokój wewnętrzny. Ale są też ludzie, którzy chcą poczucia bezpieczeństwa w swojej pracy. Są ludzie, którzy chcą stabilności materialnej i stabilności zatrudnienia. Każda z tych wartości jest ok, tylko musi być Twoją wartością, a więc napisz sobie jedną wartość pod drugą. Jakie wartości chcesz realizować w swojej pracy? No bo to będzie Twój kompas w rozmowach z potencjalnym pracodawcą. Jakie stanowisko Cię kręci?
Na jakim stanowisku chcesz pracować? Jaką pracę chcesz wykonywać? Oczywiście to musi być oparte o Twoje kompetencje, o Twoje predyspozycje zawodowe, o Twoje talenty, mocne i słabe strony. A propos, czy już zrobiłaś, zrobiłaś test talentów Gallupa? Nie wyobrażam sobie ludzi w obojętnie jakim wieku, którzy szukając swojej pracy marzeń, ale też jakiejkolwiek pracy, nie zrobią sobie testów talentu Gallupa. To jest takie must have, to jest coś, co jest niezbędne, abyś mogła, mógł przyjrzeć się swoim mocnym stronom i talentom. Co stoi za talentami? Za talentami stoi coś, co robienie czego przychodzi Ci z łatwością. I to jest niesamowite, ponieważ ludzie myślą, że żeby mieć dobrą pracę, żeby się w niej realizować, to musisz się narobić. To jest straszliwy bzdet, w który ja również kiedyś wierzyłam. To jest nieprawda. Oczywiście pracę, którą wykonujesz z pasją, z radością i z miłością, męczysz się w niej, ale bardzo szybko dochodzisz potem do siebie i znów do niej wracasz. Czyli zastanów się, robienie czego przychodzi Ci z łatwością. I to jest pytanie o talent. Zachęcam Cię do robienia, zrobienia talentów Gallupa. Są testy dostępne na stronach polskich i angielskich. Możesz sobie zrobić top pięć, możesz zrobić sobie trzydzieści cztery talenty Gallupa, a więc pełen profil. I potem warto zweryfikować to z drugą osobą, która potem profesjonalnie zajmuje się rozwijaniem potencjału innych ludzi. Ja jestem coachem, trenerem, konsultantem biznesu i pomagam od czternastu lat ludziom i organizacjom odkrywać ich talenty. Talenty zarówno osób na stanowiskach menedżerskich, jak i talenty zespołów. Uwielbiam pracować z zespołami i patrzeć, jak zespoły przynoszą wyniki, jak się rozwijają, jak się świetnie komunikują, jak odkrywają swoje wartości. A więc warto to, co odkryjesz poprzez odpowiedzi na te pytania, zweryfikować to z osobą, która profesjonalnie zajmuje się rozwojem potencjału ludzkiego. Taką metodą, która może pomóc um, odszukać i pracować nad swoim talentem, jest coaching. Ja ten coaching uprawiam kilkanaście lat i to jest fenomenalna i wspaniała metoda. Mnie, osobie, która jest ukierunkowana na wydajność, a dopiero potem na relacje, oczywiście buduję relacje, natomiast pierwszym takim wyznacznikiem dla mnie, który mnie motywuje, to jest bycie wydajnym. To było przyjrzenie się, co daje coaching w kwestii zwrotu z inwestycji, czyli zainwestujesz sto złotych i ile zyskasz dla siebie poprzez realizację swoich celów, poprzez coaching. Jest wiele badań, które zmierzyły zwrot z inwestycji w coaching. I na przykład są takie badania, które były przeprowadzane w grupie firm Fortune pięćset i badano tam zwrot z inwestycji w rozwój umiejętności przywódczych. I proszę wyobraź sobie, że ten zwrot jest na poziomie pięciuset dwudziestu procent. Czyli płacisz sto złotych, oczywiście metaforyczne sto złotych, a zyskujesz czterysta dwadzieścia dziewięć czy czterysta dwadzieścia, dokładnie nie pamiętam końcówki tej cyfry. Są inne badania, które mówią o zmniejszeniu rotacji osób w firmie. Czyli e, jeśli zainwestujesz sto złotych w coaching, który ma przynieść zmniejszenie rotacji w Twojej firmie, to zyskasz drugie sto złotych, bo zwrot z inwestycji w coaching dla tego celu to jest sto procent. Coaching również pomaga i daje korzyści w wielu naprawdę innych obszarach. Pomaga zwiększać zadaniowość, wydajność, efektywność ludzi oraz budować relacje. Pomaga tworzyć, dobrze się komunikować, pomaga zespołom lepiej pracować i współpracować. A więc reasumując, co warto, abyś zrobił, zrobiła, planując swoją karierę, jeśli chcesz mądrze nią zarządzić? Odpowiedz sobie na pytania, które zadałam Ci w tym wideo. Zbadaj swoje talenty. Ja bardzo zachęcam do dobrego testu, a za taki uważam test talentów Gallupa. I nie jestem coachem talentów dla Gallupa, więc jestem obiektywna. Sama dla siebie to robiłam i moim klientom polecam. I zweryfikuj to, co napisałeś, to, co odkryłeś w pracy z profesjonalną osobą. Bardzo serdecznie zachęcam Cię do proaktywności, do poczucia sprawstwa, do wpływu na swoje życie i do realizacji pracy, która przyniesie Ci potężną satysfakcję i w której zrobisz całkiem dobre pieniądze.